Pisk jest przerażający, jak widzicie. I zaraz zobaczcie, korek odkręcony. O, nie mogę korka, jest zassany do silnika. O, teraz zachlapię go. I pisk wraca. Wpierw myślałem, że ten pisk dobiega gdzieś tutaj z kółek alternatora, na przykład, czy gdzieś z pasków klinowego. Ściągnąłem pasek klinowy, dalej piszczy. Mówię potem, kurde, może to z rozrządu, nie? Dlatego ściągnąłem sobie pokrywę od rozrządu, ale potem wpadłem na właśnie taki pomysł, że ten pisk to jest taki dziwny. I zobaczcie, jak widzieliście efekt, przyssany korek, gdy tylko ten pisk ginie, a więc podejrzane jest to, co jest po prostu w Z16 XEP, chyba już standardem, czyli odma. Odma, coś się musiało stać z tą odmą. No po prostu trwałość tego jest przerażająca, obecnych części też. No a to ma swoje przejechanie, choć nie jest to już oryginalna odma. Ona już kiedyś była zmieniana, później była zmieniana oryginalną i dalej po prostu jest masakra. Często to para, no może nie często, bo to jest powiedzmy rzędu co kilkadziesiąt tysięcy kilometrów. Natomiast to jest tak, że póki to jest oryginalne, to to działa i nie do końca, a potem czy regenerowane, czy coś się przerabia i człowiek jakby kręci się w koło, to powraca. I nie wiem, czy do końca to jest wina samych pokryw, czy coś też, że one po prostu się odkształcają, może od temperatury. Myślę, że to też poniekąd ma znaczenie. Natomiast podejrzewam, że po prostu membrana poszła w tym. No i co? I trzeba będzie się do tego dobrać. Z jednej strony powiem Wam, że gdyby to było na przykład napinacz rozrządu, co wpierw myślałem, przykładowo, no, taki miałem, albo któraś szeroka, to by byłoby tańsze niż to, więc zależy jak patrzeć. A tak to chyba wszystko tutaj jest, wychodzi z rozrządem, jest ok, bo jak widzieliście, kiedy korek odtegowałem, no to był spokój. Także tutaj sobie zakładam. Dźwięk w ogóle też potrafi zmylić, dlatego że jak jedziecie w samochodzie, to mówię, on potrafi taki brzmieć jak na przykład coś obcierające metal o metal. Natomiast jednym z takich rzeczy, która mnie troszkę już zaczęła myśleć o odmie, było też to, że był problem z obrotami. Na przykład auto czasami nie trzymało obrotów, albo miało za wysokie obroty, na przykład 1050, 1100 obrotów przez moment trzymało. Czasami samo potrafiło skoczyć do prawie 2000 obrotów i wrócić. Po odpaleniu było chwilę dobrze, a potem na przykład po jednej przegazówce, wiecie, znowu wyższe obroty, nie trzymało tych obrotów takich prawidłowych, tam około 900-850 obrotów wolnych. I no tak już Wam pokazywałem, to jest tutaj prawdopodobnie winna ta cholerna odma. Także muszę ściągnąć po prostu pokrywę zaworów. Ale jeszcze pierwszą rzeczą, którą sobie zrobię, też jeszcze zanim to zrobimy, to tutaj tu mamy wąż, który wychodzi od odmy, idzie tu z tyłu i wchodzi, tu jest zasysane, te opary są zasysane tutaj do przepustnicy. No stąd między innymi też często w tej przepustnicy tutaj potrafi być tak brudno. O, tak jak tutaj już troszkę jest tego, no nie ma dużo tego nagaru, bo nieraz to potrafi być naprawdę zaklejone. Ale pierw sobie ten wężyk tutaj odteguję. Bierzemy sobie śrubokręt i tu mamy taki pierścień zabezpieczający i go musimy sobie wysunąć. O, w ten sposób. Jak go sobie wysuniemy, albo możemy sobie go wyjąć, ale wystarczy go wysunąć, to powinno nam już z tej strony, o, ta końcówka, jak widzicie, zejść. Tak, no tu zawsze będzie troszkę oleju, to może już teraz może być dużo też oleju, dlatego że po prostu to zasysało. Kolejną rzeczą, którą trzeba sobie zrobić, jeżeli mamy taki problem z odmą też, sprawdzić, czy nie ubywa nam oleju, ale to różnie z tym bywa. O, w tym przypadku zaraz sobie sprawdzimy. Tutaj widzę, że olej jest. Dobra, sprawdzimy sobie stan oleju. Natomiast to mniej więcej stało się tak jak 3 dni temu, chociaż auto bardzo niedużo jeździło. No ale przejechało, tak wiecie co? Myślę, że z 50 km przejechało. Jest taki stan oleju. Ciężko mi powiedzieć, ile było przed. No nie jest mniej więcej połowy, więc widać, że dużo tego oleju jeszcze nie wypiło. Przygotować taki po prostu jakiś kawałek węża zaślepiony i tutaj sobie ześlepić. Teraz tak, bo dlaczego to prezentuję? Słuchajcie, w ten sposób tego nie naprawimy. Natomiast miałem już nieraz takie zapytania, co zrobić? Kurczę, no stało mi to się po prostu, no wiecie, no gdzieś w trasie, nie wiem, a musicie, albo na przykład no macie po prostu taką sytuację, że musicie jutro jechać, prawda, do pracy. Słuchaj, dlaczego nie można z tym jeździć? No, czy jeden z podstawowych rzeczy jest taki, że znaczy samochód z tym jeździ. No, to, że on szaleje obrotami, to jest jedna rzecz. Natomiast będzie wam po prostu wpierniczał olej, dlatego że tędy prawdopodobnie poleci kupa oleju. Już pomijając ten przeraźliwy pisk. Jak sobie wtedy właśnie poradzić z czymś takim? O, taki tutaj. Zaślepiamy ten dolot, żeby po prostu tutaj ślepe powietrze nie szło do przepustnicy. Natomiast tą rurkę możemy sobie gdzieś awaryjnie, to tak jest nieporęczne, ale tu można sobie z tej strony też nałożyć drugi wężyk i po prostu wyprowadzić gdzieś i awaryjnie z tym po prostu dojechać, żeby albo no jakiś czas, bo ja rozumiem takie sytuacje, niektórzy tego nie rozumieją, mnóstwo jest różnych ludzi, którzy piszą dziwne komentarze, no ale czasem trzeba sobie po prostu w jakiś sposób poradzić, a muszę jechać na przykład jutro do roboty, no to właśnie coś takiego sobie zrobić, żeby gdzieś sobie wyprowadzić ten wężyk na bok, żeby po prostu ten olej nie wpierniczał do sam, bo to też jest nie jest dobrze tego, że ten olej wędrujący tutaj, raz, że tu nam syfi, ale syfi nam w ogóle ten cały dolot. I to jest niedobre. Lepiej, żeby on był gdzieś zbierany Po prostu i awaryjnie można w ten sposób po prostu dojechać. A wiecie, no tutaj się tworzy podciśnienie, które jest ssane z tej strony przez przepustnicę, to powoduje, że ten olej z tym wszystkim jest też wysysany. Teoretycznie powinno być tylko to ciśnienie w silniku, które jest nadmiarowe, powinno być wysysane, natomiast w praktyce właśnie tak nie jest. Wtedy on, kiedy mamy przebitą membranę w odmie, wtedy wysysa po prostu olej z silnika i go przepala. A nie zauważycie tego, dopóki właśnie wam nie zabraknie na przykład oleju. Jak widzicie, auto odpalone, silnik pracuje normalnie, ma prawidłowe w tej chwili obroty, już takie właśnie jak powinien mieć na wolnych obrotach. Nie ma tego gwizdu, tak, zniknął. Teraz mogę sobie normalnie otworzyć korek, nie zasysa mi go, bo przedtem było tak, że nie mogłem go po prostu oderwać. Tu mamy zapalone, natomiast tu mamy wylot naszej odmy. O, może wam pokażę. O, i tutaj ciężko będzie mi jak to kurczę pokazać wam. O, widzicie? Widać, myślę, że po kartce papieru delikatnie widać, jak ona... O, tutaj się nie rusza. Tutaj się rusza. Stąd po prostu popierkują nam nadmiarowe spaliny. Generalnie rozwiązanie to w tej chwili jest takie, jak było w dawnych samochodach, w dawnych Oplach, kiedy nie było tej membrany. Po prostu jeszcze nawet przez 14 XEP nie ma takiej membrany. Wcześniejsze silniki też nie miały tych membran, tylko po prostu była tutaj, inaczej też była zbudowana pokrywa, bo tam są wtedy takie kanały i ta odma była poprowadzona różnie, no przeważnie też tutaj w te okolice, czasami była jednak doprowadzona bardziej tutaj w dolot, żeby zmniejszyć jakby siłę siłę zasypiania tego, czyli była za filtrem wprowadzona w dolot, no różnie to samochody miały rozwiązane. Pytanie, jak długo, czy można z tym jeździć, jakie mogą być tego do końca złe konsekwencje, powiem wam szczerze, że nie wiem, bo nigdy takich długich eksperymentów nie robiłem. <clears throat> Natomiast da się tutaj jakby dokładnie, normalnie w miarę tym samochodem jechać, bo teraz... Natomiast to powinno być oczywiście, takie filterki też można było kupić, nie wiem, czy dalej można, kiedyś na odmę, które po prostu zatrzymywały w sobie ten olej, natomiast uwalniały spaliny na zewnątrz. Może, no spaliny, może nie tyle spaliny, tylko te tutaj, no spaliny, w sumie tak, spaliny, bo to są spaliny nadmierne ciśnienie, które przedostaje się z skrzyni korbowej. O, to delikatne. Jak widzicie, to nie jest takie zabrudzone, bo zobaczcie, ja mam czystą rękę, tak samo kartkę podłożę, tu się nic nie dzieje, tak? Na obecnym momencie oczywiście. Natomiast czasami może trochę wyrzucić tu oleju, dlatego dobrze mieć to wprowadzone by było na przykład do jakiejś butelki. Jak długo można jeździć na takim rozwiązaniu? Powiem wam, że nie wiem. Ja nie chcę, żeby to była jakaś porada. To jest porada raczej w razie W co zrobić, żeby dojechać. O, może tak. Trzeba sobie po prostu tak poradzić. Natomiast no, żeby auto funkcjonowało prawidłowo, musimy no, uporać się z tą cholerną odmą.
No jak widzieliście, kiedy dodawałem gazu, kiedy auto wchodziło na wyższe obroty, stąd po prostu wydobywały się gazy. No i dlatego też to nie może być do końca tak uwolnione na zewnątrz. Tak było w dawnych samochodach. Mówię, są takie filterki. Generalnie, mówię, to jest rozwiązanie awaryjne. Ja nie podaję go jako rozwiązanie stałe i za coś takiego absolutnie nie biorę odpowiedzialności i też komuś czegoś takiego zrobić nie mogę.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Słuchajcie, cały myk, żeby to podnieść tutaj spod rozrządu, polega na tym, że tu mamy te śruby. I jak widzicie, trochę się można z tym pomęczyć. Natomiast po prostu musicie jednocześnie podnosić tu i podnosić te śruby do góry. I no to jest ciężkie, jak nie mamy trzeciej ręki. Ta cholerna trzecia ręka by się często po prostu przydała. Dlatego też właśnie tak to wygląda. Dobrze jest mieć właśnie kogoś do pomocy, kto na przykład te trzy śruby podniesie, wy będziecie podnosili pokrywę, ale jak widzicie, samemu też można sobie po prostu jakoś tam poradzić. O, uszczelka. No właśnie, uszczelka. Uszczelka, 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 uszczelka. Chyba będzie musiała pójść nowa i tak i tak. Dobra. Dla tych, którzy nie wiedzą, o, to takie tutaj teraz tak może nie za bardzo widać, bo to jest od oleju, ale to jest właśnie nasza odmęcja. Musimy ją sobie zdemontować. I teraz pytanie właśnie, co z tym zrobić. Czy zakładać odmę? Ja wam powiem, że tutaj widzę, że to już nie jest oryginalna odma, bo tu była kupiona cała oryginalna pokrywa, ale z chyba regenerowaną właśnie odmą, no i to już poszło. Można to dać do regeneracji, można próbować to samemu, też to pokazywałem, powiem wam, samemu jest ciężko. Jest naprawdę ciężko. Poza tym jest duże ryzyko z tymi odmami, One są fatalnej jakości, jest dużo podróbek, dużo w ogóle niedoróbek. Można samą w ogóle membranę można też wymienić. Także no, różnie to wygląda. Są też takie tanie zamienniki, ale one za długo nie jeżdżą. Wałki sobie wszystko przykryłem. Powiem wam szczerze, że kiedyś bawiłem się wymienianiem tego, natomiast straciłem ochotę. Straciłem ochotę z kilku względów. Znaczy, nie jest to w ogóle prosta rzecz, żeby to zrobić, bo to trzeba tak tutaj podgrzewać, żeby to wyjmować. To jeszcze sobie tutaj sobie rozgniecie. Jest zresztą taki film zresztą na moim kanale, jak to wymienić, bo to jest do zrobienia. Tutaj się rozszerza, tutaj się to wyjmuje. Natomiast mówię, przerabiałem zamienniki gotowe, membrany, jakieś nawet oryginały. I wiecie co? To wszystko jest szajs. Nie, po prostu może miałem pecha i dlatego nie bardzo mi się po prostu chce już z tym walczyć. Dlatego się zastanawiam się, co zrobić, czy to po prostu do regeneracji, czy jak. Muszę poszukać. Natomiast nowa pokrywa w zamienniku też wiem, że są problemy na przykład z montażem, że to nie pasuje, nie wiadomo, jak długo to pojeździ, właściwie nie wiadomo, co wybrać. No chyba najlepiej oryginał, no ale kosztuje 900 zł. Słuchajcie, teraz przed założeniem ponownym pokrywy, oczywiście tą powierzchnię tutaj głowicy usuwamy cały stary silikon, jaki był i czyścimy wszystko, a na końcu oczywiście odtłuszczamy, przecieramy, tak żeby ładnie nam przyległa nowa uszczelka. Silikon, czy tam uszczelniacz nałożymy. Ja nakładam go tutaj jakby w tych rogach przeważnie, bo tutaj to różnie bywa, wiecie co, ale nie nakładam go w tym miejscu oczywiście zasadniczo, wiecie, jakoś tak dużo. Tu chodzi, żeby delikatnie położyć tutaj i w tym zwłaszcza tutaj miejscach, tutaj gdzie mamy te takie półksiężyce. O, i to jest 100% fabrycznie nawet podane, dlatego że tutaj w tym miejscu, gdzie mamy takie załamanie, nigdy ta uszczelka Wam nie dolegnie idealnie. Także to nawet tutaj powinien być, także w tym miejscu szczególnie tu, tutaj, tu oraz tutaj obowiązkowo nakładamy troszeczkę uszczelniacza. Już nową, kompletną pokrywę z nową odmą. Oryginał General Motors. Tutaj muszę wam pokazać. Mam też wszystko jest oryginalne, bo to jest taki zestaw razem też z oryginalną uszczelką General Motors. O, i tutaj jak sobie spojrzymy, jakbyście sobie szukali, o, to jest oznaczenie oryginalnej pokrywy. Widzicie, GM tak wygląda. Odma też. No i montujemy to już na autko. Sam montaż teoretycznie nie jest taki trudny, ale trzeba zwrócić uwagę właśnie na ten, że jak sobie, o, tak bierzemy, to spadają nam te śruby w dół. I tutaj jest właśnie problem, żeby tutaj sobie wjechać, bo jak śruby nam spadną, to właśnie nie idzie wjechać. Także tak samo to też utrudniało, prawda, montaż. Już właśnie już pokazywałem, ale właśnie to jest ta rzecz, która jest dosyć denerwująca.
Przy tej czynności i wygląda to trochę nieporadnie, ale no jakoś trzeba sobie tutaj, wiadomo, poradzić.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world?
Moment dokręcenia to 8 Nm. No ja na razie sobie, wiadomo, żeby nie, o Jezu, żeby sobie nie zakręcić się na śmierć. Teraz biorę klucz dynamometryczny i ustawiam go na 8 Nm. Jeszcze widzę, że śruby są luźne, więc jeszcze nie jadę do końca kluczem.
A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sick.
Zainstalowany mamy już pokrywę. Ten wężyk musimy też założyć go na nowo. Pokrywy przekładam korek, bo korek był dobry. Ja sobie tutaj przypominam o tym wężyku.
O, mam nadzieję, że to będzie pasowało, co? No jak oryginał, to powinno chyba nie mieć problemów. Tak, tu weszło. Ok. To, że weszło. Ok. Teraz tą listwę tutaj wkładamy na te wyżłobienia. Takie. Co to są? Tu mamy przecież. Tutaj ten kabelek sobie układamy. No. Co to jest? Oryginał. O, nie, no pasuje. Dobra. Tutaj. To jest wtyczka czujnika. Starajcie się zawsze wszystko, wiecie, powkładać na te takie fabryczne miejsca, żeby to po prostu miało ręce i nogi. Dobra. Teraz osłonę od rozrządu muszę założyć. No jak widzicie, nastała cisza. Więc jeżeli macie Xepa, macie Z16 XEPa i macie takie objawy, które tutaj na początku filmu wszystkie wymieniłem, no możecie założyć, że właśnie do wymiany, do naprawy lub no cokolwiek nie zrobicie, jest właśnie odma w tym silniku znajdująca się w pokrywie. Ja Wam dziękuję za filmik, zapraszam na inne filmy na kanale, dużo filmów myślę z Opli, także na pewno dla każdego coś ciekawego. Pozdrawiam, cześć!